Dzień dobry. Dziś zajrzymy sobie do pudełeczka z kamerą Zintronic B pięć Max. Już po otwarciu pudełeczka zobaczą Państwo polską instrukcję obsługi, pisaną przez naszego kolegę z biura. Następnie znaleźć możemy naklejkę z rozstawem śrub montażowych. Należy przykleić na ścianę, nawiercić w odpowiednich miejscach i później możemy sobie bezproblemowo kamerę przykręcić na ścianę. Wspomniane śruby montażowe wraz z kołkami i kluczyk imbusowy do regulacji kąta nachylania stopki kamery. Zabezpieczenie złącza R J czterdzieści pięć oraz sama kamera. Kamera Zintronic B pięć Max jest kamerą P O E, co oznacza, że możemy ją zasilić przez rejestrator P O E, tudzież przez switch P O E za pomocą jednego kabla. Oczywiście alternatywnie możemy podłączyć zasilacz dwunastowoltowy i podłączyć kamerę do normalnego switcha, już nie P O E, tylko normalnego switcha. Więc albo P O E, albo zasilacz dwunastowoltowy i standardowo kabelek do switcha, tudzież routera. B pięć Max jest kamerą pięciomegapikselową wyposażoną w motor zoom, co pozwala na regulację ogniskowej obiektywu w czasie rzeczywistym w zakresie od dwóch i siedmiu do trzynastu i pół milimetra. Pozwala to na uzyskanie kąta widzenia od około dwudziestu dwóch do około stu dziesięciu stopni. Jak już wcześniej wspomniałem, kamera posiada uchwyt, e, całkowicie metalowy, który możemy regulować za pomocą kluczyka imbusowego. Jest to uchwyt kulowy, a to pozwala na regulację praktycznie w dowolnym, e, i ustawienie tej stopki praktycznie w dowolnym kierunku. Kamera wyposażona jest w filtr Black Film i diody podczerwieni, e, które umożliwiają doświetlenie terenu do czterdziestu metrów. Rozdzielczość kamery to pięć megapikseli i tutaj kamera obsługuje kodeki wideo H dwa sześć cztery i H dwa sześć pięć, e, ten, ten taki najnowszy H E W C. Konstrukcja kamery jest całkowicie metalowa, vandal proof.